W Żarowskiej Izbie Historycznej gości dzisiaj firma archeologiczna Archeoreplika z Wrocławia. Odtwarza dla dzieci szkoły podstawowej z Żarowa życie w dawnych czasach prehistorycznych. Myślę, że jest to ciekawy sposób ukazania historii. Nie jest to historia martwa, która zamyka się tylko w szkolnej ławce. Jest to historia żywa, która wzbudzi u dzieci wielkie zainteresowanie i myślę również, że wzbudzi u dzieci prawdziwą pasję.
Przybyliśmy dzisiaj tutaj na zaproszenie z kolegą, na zaproszenie pana Bogdana Muchy i będziemy prowadzić zajęcia, warsztaty archeologii eksperymentalnej dla dzieci. Prowadzimy takie zajęcia, ponieważ same wystawy muzealne często dla dzieci nie są aż tak interesujące, ponieważ oglądają różnego rodzaju zabytki, a tego rodzaju warsztaty eksperymentalne uzupełniają w świetny sposób tego rodzaju wystawy. Dzieci mogą rzeczywiście zobaczyć, w jaki sposób ludzie żyli w dawnych czasach, jakich narzędzi używali, jakiego rodzaju te narzędzia były i do czego służyły. Dzisiaj przedstawiamy narzędzia z epoki kamienia, ponieważ na wystawie goszczą szczątki mamuta znalezione w Zastrużu. Więc z tego względu chcieliśmy dzieciom przybliżyć, jak wyglądało życie w epoce kamienia. I tutaj chciałbym przedstawić Państwu tak pokrótce może kilka takich narzędzi, chociażby tutaj mamy nóż krzemienny w oprawie z poroża i do zamocowania został użyty taki klej wykonany w taki sam sposób jak kilkanaście tysięcy lat temu, między innymi z żywicy i węgla drzewnego, które zostały razem połączone. I można zobaczyć, jaki ten krzemień był ostry. Było to narzędzie bardzo efektywne, służące na przykład do cięcia skóry, mięsa. Jest ostry tak jak współczesny skalpel, więc nic dziwnego, że człowiek tego rodzaju surowca używał prawie przez milion lat, zanim pojawiły się dopiero metale. Inne narzędzie, które dzieci mogą zobaczyć i używać, są to na przykład takie wiertarki, gdzie krzemienne wiertła są zamocowane. Przepołożę, zademonstruję również, jak wygląda praca taką wiertarką. Dzieci również mogą używać tych wiertarek.
I można zobaczyć efekty pracy. Jak najbardziej takie narzędzie działało. Oczywiście jest to tylko wybór kilku rzeczy i kilku tematów, które można ustalać razem z nauczycielami. Samemu można przyjść i spróbować. Zapraszamy.